Zajezdnia tramwajowa na Dolnym Mieście, ale kiedy organizatorzy zaproponowali tytuł Na Łąkowej czy na Wróblej, to się bardzo ucieszyłam, ponieważ to jest ten aspekt, który mi samej prywatnie na samym początku moich badań przysporzył najwięcej problemów, ponieważ kiedy rozpoczęłam swoją przygodę z zajezdnią tramwajową, tą dolnomiejską, to nie mogłam znaleźć żadnych informacji, ponieważ szukałam oczywiście na Łąkowej. I okazało się, że na Łąkowej nie ma żadnej zajezdni, że o zajezdni na Łąkowej słyszeli tylko i wyłącznie tramwajarze i ci, którzy tramwajami jeździli, ponieważ chyba wszyscy z nas pamiętają te plakietki, które mówiły zajezdnia na Łąkowej jako ostatni przystanek tramwajowy. I może w tym celu, żeby tutaj wyjaśnić osobom, ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że ci, którzy mieszkają na Dolnym Mieście, nie mają żadnych wątpliwości, jakie tutaj w okolicy zajezdni mamy ulice i jakie ulice mogą wchodzić w rachubę, jeśli chodzi o szukanie informacji na temat zajezdni. Natomiast tym z Państwa, którzy z Dolnym Miastem nie mają zbyt wiele wspólnego, tak tylko gwoli przypomnienia zasygnalizuję, że Łąkowa, która idzie sobie gdzieś tutaj, kończy się w tym miejscu. Od tego miejsca jest to już ulica Wróbla. Dalej jest to ulica Radna, więc w zasadzie swoim bokiem zajezdnia dzisiaj stoi przy ulicy Radnej. Tutaj mamy jeszcze ulicę Kurzą, która wydaje nam się może całkowicie niezwiązana z tematem, ale jednak jakiś związek z zajezdnią posiada. I ulica Wiosenna, mityczna ulica Wiosenna, której dzisiaj w ogóle nie zobaczymy. No więc gdzie stoi ta zajezdnia? Proszę Państwa, według źródeł niemieckich stoi na mitycznej ulicy Wiosennej, o tym sobie za chwilę powiemy. Natomiast według źródeł polskich stoi na ulicy Kurzej, ponieważ w Urzędzie Miasta Gdańska teczka poświęcona budynkowi zajezdni ma adres Kurza 1. Skąd to się całe to zamieszanie dotyczące ulic wzięło, to trochę sobie wyjaśnimy już w trakcie wykładu. Przepraszam bardzo, ja już tam chciałam zmieniać, ale mam takie sprytne urządzenia, które oszczędzają mi drogi. Proszę Państwa, zaczniemy od prawie początku. Ja wiem, że Państwo są w większości po tej historii Dolnego Miasta, więc są jak najbardziej wprowadzeni w temat. Ja Państwu chciałam pokazać na tym planie pochodzącym z końca XVII wieku, że Że w tym miejscu, gdzie mamy Dolne Miasto, które szumnie było nazywane w tamtym czasie Nowym Miastem, w zasadzie nic nie ma. A w miejscu, gdzie dzisiaj mamy naszą zajezdnię tramwajową, już coś stoi. Ponieważ jest to taki dziwny punkt Dolnego Miasta, gdzie zabudowa pojawiła się jednocześnie najszybciej i najpóźniej. Czyli proszę zobaczyć, że pod koniec XVII wieku, kiedy nie mamy jeszcze praktycznie nic na tym Dolnym Mieście, tutaj mamy taki charakterystyczny budynek tak zwanych domów zarazy, które pojawiają się właśnie dlatego, że dookoła nic nie ma. Dolne Miasto było w tamtym czasie takim terenem odosobnionym, terenem włączonym oczywiście w obręb tych nowożytnych fortyfikacji, natomiast ze względu na kiepskie stosunki wodne, tutaj były tereny podmokłe, ze względu na taką peryferyjną lokalizację, proszę zobaczyć, że od terenów zamieszkałych Dolne Miasto dzieliły aż dwa ramiona rzeki Motławy, do tego jeszcze te przemysłowo-składowe tereny Wyspy Spichrzów, więc to był teren rzeczywiście peryferyjny, stąd można było tego typu budynki tutaj stawiać, domy zarazy, czyli tak naprawdę szpital dla zakaźnie chorych. No już kilka lat później, podczas największej zarazy w historii Gdańska w 1709 roku, kiedy 1/3 mieszkańców miasta straciła życie, no na pewno te nieduże budynki tutaj przeżywały w tym czasie swoje oblężenie. Czemu o nich mówię? Ponieważ one dokładnie stoją w miejscu, gdzie dzisiaj mamy zajezdnię na ulicy Łąkowej, na ulicy Wiosennej, no, gdzie mamy dolnomiejską zajezdnię. I teraz, tak jak powiedziałam, to jest miejsce, które zabudowywane jest z jednej strony najszybciej, z drugiej strony najpóźniej, bo jeżeli zobaczymy sobie tak zwany plan Buzego z lat 70. XIX wieku, on nam pokazuje zabudowę, która pojawia się powoli wzdłuż ulic Dolnego Miasta, natomiast tutaj w okolicy zajezdni ta zabudowa jeszcze nie doszła. Widać w tym miejscu właśnie te domy zarazy, które jeszcze w latach 70. XIX wieku w tym miejscu się znajdują. I one się znajdują przy ulicy, która nazywa się Przy Domach Zarazy. Później tą długą i nieporęczną nazwę skrócono do po prostu Pestilenzgasse, czyli ulicy Zarazy albo ulicy Morowej, a później jeszcze bardziej skrócono na Lenzgasse, czyli ulicę Wiosenną, żeby pozbyć się wszelkich złych skojarzeń. Proszę zobaczyć jeszcze jedną ciekawą rzecz.
Tak, za dużo tych przycisków trochę. Proszę zobaczyć, że tutaj mamy dzisiejszą ulicę Radną, natomiast te domy zarazy nie stoją wzdłuż ulicy. Ta ulica Pestilenzgasse, ona biegnie tak troszeczkę obok. W miejscu dzisiejszej ulicy Radnej mamy jeszcze kanał melioracyjny. Jak wyglądały domy zarazy? Nie wiadomo tak naprawdę. Jedyne, do czego udało mi się dotrzeć, to takie rysunki z akt policji budowlanej. To jest rysunek przedstawiający dobudówki, takie nieduże domki dobudowywane do tych ciągów domów zarazy, więc można podejrzewać, że te domy zarazy też wyglądały jakoś w sposób zbliżony, czyli pewnie były to jakieś takie budynki w konstrukcji szkieletowej. W każdym takim budynku znajdowały się 4 mieszkania. I chociaż miałam mówić o zajezdni, to zawsze, bo nie wiem, czy Państwo są świadomi tego, że ja nie jestem specem od komunikacji. Więc jeżeli ktokolwiek z Państwa tutaj przyszedł dowiedzieć się jakichś takich szczegółów technicznych, to nie ode mnie, przykro mi bardzo. Ja jestem historykiem architektury i dla mnie każdy niestety temat jest pretekstem do odkrywania tego, co mają do powiedzenia budynki. Dlatego uraczę Państwa takim niepublikowanym dotąd projektem pokazującym, co mogłoby znaleźć się w miejscu zajezdni tramwajowej, gdyby troszeczkę historia potoczyła się inaczej. Patrzymy tutaj na taki dosyć ambitny projekt zbudowania zespołu kamienic czynszowych. To jest projekt z 76 roku. I proszę zobaczyć też jedna ciekawostka. Tutaj mamy dzisiejszą ulicę Radną. Natomiast proszę zobaczyć, że jeszcze w 76 roku jej nie ma.
To 76?
Ona jeszcze nie jest wytyczona, więc za główną oś tego założenia uznana jest stara ulica Pestilenzgasse albo Lenzgasse, czyli ta ulica Zarazy.
Przecież tak chyba nie powstanie, nie? 1970.
Tutaj widać wyburzone, przeznaczone do wyburzenia te domy zarazy i to, co ma się znaleźć w ich miejscu, czyli takie założenie 8 kamienic czynszowych.
Tam delogacja przystała, nie przypomina, prawda?
Większość z nich jest w kształcie litery C. Jak one miały wyglądać, to Państwo mogą zobaczyć tutaj na tym slajdzie.
Tu jest 1200.
To były proste domy, bo cały czas pamiętamy o tym, że jesteśmy na terenach peryferyjnych.
Więc to są proste, niewysokie, dwupiętrowe kamienice czynszowe z taką prostą dekoracją. W środku znajdują się nieduże mieszkania. Największe z nich miało 3 pokoje, przeważały jedno- i dwupokojowe. Bardzo rzadko, to jest jeszcze taką ciekawostką, bardzo rzadko toaleta znajdowała się w mieszkaniu, tylko w tych najbardziej prestiżowych. Większość mieszkańców miała załatwiać swoje potrzeby jeszcze na podwórkach. Nie wiemy, co tak naprawdę spowodowało, że Albert Peters, właściciel tego terenu, nie zdecydował się na realizację projektu, który został zatwierdzony do realizacji. Być może czekał zbyt długo, bo aż pół roku czekał na zgodę Policji Budowlanej. W międzyczasie warto pamiętać o tym, że w tym samym mniej więcej czasie obok miała budować Fundacja Abega i ta budowa również nie doszła do skutku. To jest dokładnie ten sam rok, więc to jest kryzys budowlany. Fundacja Abega później w swoich sprawozdaniach tłumaczyła się, że przerosły ją między innymi koszty przygotowania gruntu. Bo proszę pamiętać o tym, że jesteśmy cały czas na Dolnym Mieście, gdzie te stosunki wodne nie są dobre, gdzie grunt jest mało stabilny, jest wilgotno, więc tak naprawdę samo fundamentowanie jest dosyć skomplikowane. Ja w tym miejscu pokazuję Państwu ten projekt, to jest jeden z projektów konkursowych. Pokazuję go, ponieważ tu widać ten nasz teren, widać te domy zarazy, widać, że nie ma jeszcze ulicy Radnej, nie ma też ulicy Zielonej. Ta siatka ulic dopiero ma być stworzona podczas konkursu architektoniczno-urbanistycznego, to jest jeden z wariantów. I tak jak mówię, no ten wariant też się, ta inwestycja Abegów się, Fundacji Abega się nie powiodła. Kilka lat wcześniej, przepraszam, że nie w tą stronę. Kilka lat wcześniej zbudowano te domki przy ulicy Dobrej, które, można by powiedzieć, rozeszły się jak świeże bułeczki, a tutaj okazało się, że nie pójdzie tak łatwo, więc być może te same problemy, które spotkały Fundację Abega, spotkały również pana Petersa, który zdecydował się zamiast inwestować, zamiast ponosić ryzyko, bo tak naprawdę później trzeba będzie jeszcze te mieszkania wynajmować, zdecydował się odsprzedać ten grunt firmie zajmującej się gdańskimi tramwajami.
Pierwszy tramwaj konny pojawia się w Gdańsku, takie regularne połączenie w roku 73. Na Dolnym Mieście te tramwaje pojawią się 12 lat później, czyli w wakacje roku 1885 i to będzie związane nie tylko z rozwojem sieci tramwajowej. Ta pierwsza linia łączy przedmieścia Gdańska, Wrzeszcz i Oliwę z samym centrum, bo trzeba sobie zdać sprawę z tego, że koniec wieku XIX to jest moment ogromnych przemian w działaniu miasta. To jest ogromny wzrost ludności, który odbija się na rozrastaniu się przestrzennym miast i żeby ludzie mogli w tym mieście jakoś funkcjonować, trzeba wymyślić po raz pierwszy system komunikacji miejskiej. Żeby pozwolić ludziom osiedlać się na przedmieściach, gdzie tereny były tańsze, gdzie mieszkania były tańsze i dojeżdżać na przykład codziennie bezproblemowo do pracy. Więc ta pierwsza linia tramwajowa będzie łączyć te odległe przedmieścia, czyli Oliwę i Wrzeszcz. Natomiast takim drugim stopniem to będzie już tak zwana linia śródmiejska, która będzie przechodzić przez samo to serce miasta, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, czyli prowadzić od Targu Rakowego przez ulicę Długą, przez Długi Targ do końca ulicy Łąkowej właśnie i do zajezdni, która na końcu tej ulicy Łąkowej jest zakładana. Tutaj akurat Państwo widzą zdjęcie tego tramwaju konnego przed dworem Artusa. Ja pokazuję rozmyślnie te zdjęcia z centrum, ponieważ właśnie ta linia centralna miała swoją bazę na Dolnym Mieście. Jeszcze raz wracamy do tego terenu. To jest taki ciekawy szkic pokazujący, kto mieszkał w domach zarazy. I pierwsza faza, ta związana z tramwajami konnymi, to jeszcze nie jest niszczenie tych domów, to jest dopiero sprzedawanie działki, która leży za nimi. I chociaż prace budowlane i projekty zajezdni są datowane na październik roku 84, to już w marcu poproszono mieszkańców, no w zasadzie zmuszono mieszkańców tych domów do pozbycia się wszystkich tych przybudówek, które tutaj się znajdowały, żeby stworzyć miejsce na tą zajezdnię.
Jak ta zajezdnia została zlokalizowana? Proszę tutaj, żebyśmy się dobrze zorientowali. Tutaj mamy ulicę Wróblą, tutaj ulicę Radną, ulicę Lenzgasse z zabudową, którą jeszcze będziemy oglądać na innych slajdach. Te domy zarazy, które na razie jeszcze pozostają niezmienione i pojawiają się pierwsze dwa budynki zajezdni tramwaju konnego. Te dwa budynki to jest stajnia, bo jest to tramwaj konny i ta stajnia przewidziana jest na 70 koni oraz budynek wozowni, gdzie stacjonują wagony tramwajowe, do którego doprowadzone są trzy torowiska. Dodatkowo jeszcze na tym terenie znajdują się mniejsze budynki, czyli tutaj jest niewielka kuźnia, a przy stajni stoi budynek kieratów. Proszę zwrócić uwagę na to, że te budynki nie są ani równoległe do ulicy Radnej, ani nawet równoległe do tych domów zarazy. One zbudowane są pod takim dziwnym kątem, który wynikał z przebiegu granicy po stronie wschodniej. Co będzie później, w późniejszych latach oczywiście odbijało się na tym, że ta zabudowa całej działki zajezdni będzie wyglądać troszeczkę chaotycznie. Jak wyglądały te budynki? Tak jak mówię, tutaj mieliśmy murowany budynek stajni, piętrowy, na piętrze znajdowały się magazyny paszy. Proszę zwrócić uwagę jeszcze na taką charakterystyczną rzecz, mianowicie jak ten budynek jest usadowiony. Proszę zobaczyć pale, bardzo długie pale, to był jedyny sposób, żeby poradzić sobie z tymi warunkami gruntowymi. I budynek tej hali postojowej, który był dużo prostszy w konstrukcji, był to budynek szkieletowy, bardzo podobnej konstrukcji był budynek zbudowany na Oruni i na Siedlcach. Ten budynek hali postojowej zresztą jeszcze do roku 1927 będzie służył swoim pierwotnym celom. Tak wyglądały Elewacje tych budynków. I tramwaje konne rozwijały się, aż nastał rok 1894, kiedy Rada Miasta Gdańska zaczęła się zastanawiać nad tym, czy nie warto byłoby tych tramwajów jednak zelektryfikować. To nie była taka prosta decyzja. Między innymi w tej sprawie zbierały się posiedzenia Rady Miasta. Nie wszyscy byli za elektryfikacją. Jako jeden z największych argumentów przeciwko podawano, że te linie trakcyjne na pewno zniszczą wizerunek pięknego Gdańska, jak można dopuścić do tego, żeby jakieś druty zniszczyły nam ulicę Długą, Długi Targ. Żeby przekonać się, jak tego typu problemy są rozwiązywane, Rada Miasta Gdańska, przedstawiciele Rady Miasta Gdańska zdecydowali się nawet na zorganizowanie takiej wycieczki poglądowej, żeby zobaczyć, jak takie tramwaje wyglądają, funkcjonują w miastach, gdzie elektryfikacja została przeprowadzona. Pojechano między innymi do Wrocławia, do Lubeki, do Bremy, do Hamburga, Hanoweru i jeszcze w kilka innych miast niemieckich. Stamtąd wrócono z taką konkluzją, że w zasadzie stosowane są trzy systemy. Trzy firmy prowadzą elektryfikację tramwajów i w zasadzie być może dla Gdańska optymalny byłby wybór firmy AEG, czyli Allgemeine Elektrizitätsgesellschaft, która zresztą Państwu jest bardzo dobrze znana, bo do dnia dzisiejszego produkuje różnego rodzaju odkurzacze.